Cześć w drugim wyzwaniu.
Paniu.
Mamy dzisiaj arbuza i cukier.
Dwa, pier.
Więc to może będzie pyszne.
Nie?
Ona se zjadła jeden, więc nie fair. Tamte wyzwanie było zaliczone. I nie wiem, nie wiem, ale trzy, cztery.
To będzie no, cztery.
<laughs>
Mmm.
Aha. No serio?
No.
Ja to rozwiemy.
No.
Arbuzuk. Dodaliśmy, tu jest arbuz, a na dodatek jest cukier. Prawda, Ola?
No. Mmm.
Wie, wiecie, jak to jest pyszne?
Jakie.
Lepiej skosztować. O!
Ja to wszystko zjadłam, bo to było takie pyszne. Nie!
Mm.
My jesteśmy najlepszymi. Wariatko, ona mnie rzuciła do kąta.
Trochę było czuć cebuli, bo nie wytarliśmy.
No, to... Ja się nie... Słuchajcie. Jak ty pijesz?
Napiłam się, bo napiłam się, bo było smak cebuli i było ohydne. Cebulą. Ale jakby nie było cebuli, to by było pycha. Więc zapraszamy do nas. Zapraszamy! I oglądajcie trzeci, trzecie wyzwanie.
Nie.